Druga porażka ligowa z rzędu, tym razem przegrana z G K S-em Tychy. Jak, jak podsumujesz to spotkanie?
Myślę, że ogólnie spotkanie mogło się podobać. Obydwie drużyny miały szansę, no ale wygrała drużyna ta, która wykorzysta liczebną przewagę na lodzie w tym spotkaniu.
No właśnie, było to widowiskowe spotkanie, nie brakowało emocji, twardych starć, no tego można było się spodziewać po tym spotkaniu.
Mógłbyś powtórzyć?
Tego można się było spodziewać.
Nie słyszę, bo strzelają.
Tego można się było spodziewać po dzisiejszym spotkaniu. Dużo emocji.
Eee, no tak, oczywiście zawsze nasze spotkania przeciwko Tychom przynoszą dużo emocji, więc tak i było też dzisiaj.
Co zadecydowało dzisiaj o porażce? Czy to była ta kluczowa ostatnia bramka, czy jednak może to ta przewaga wasza?
Myślę, że mogliśmy strzelić więcej bramek dzisiaj, no ale się nie udało. I, a Tychy swo, swoją przewagę wykorzystały, więc myślę, że to formacje specjalne często decydują o wyniku meczu, więc może, można powiedzieć, że możliwe, że to zadecydowało.
Czasami też chyba troszkę zbyt koronkowo gracie.
Nie słyszę.
Czasami chyba też zbyt koronkowo gracie, zamiast szukać prostych okazji.
Czy ja wiem, no czasem może rzeczywiście, a, gdy mamy sytuację strzelecką, szukamy jeszcze jakiegoś podania, ale no, ciężko mi powiedzieć cokolwiek. Myślę, że nie, że staramy się strzelić tę bramkę i
Przede wszystkim teraz trzeba chyba szybko zapomnieć o tym, no i skupić się na Lidze Mistrzów, bo to decydujący mecz, jeden z ważniejszych ogólnie w ostatnim czasie.
no tak, o, nie wiem, jeżeli uda nam się urwać jakieś punkty w Trzyńcu, zdajemy sobie z tego sprawę, że możemy liczyć na awans do dalszego etapu, ale jeszcze o tym tak nie myślimy. Jeszcze mamy parę dni do tego meczu, będziemy na pewno trenować jakieś a, zagrania i będziemy chcieli się przygotować jak najlepiej do tego meczu.
Czuliście dzisiaj wsparcie kibiców na trybunach, bo przybyli dzisiaj licznie na Chemików cztery.
Tak, zawsze o, kibice w dużej mierze dopisują i starają się nam pomóc na lodowisku, za co jesteśmy im wdzięczni i liczymy, że na każdym meczu przybędzie tyle kibiców.